Już mam z tej strony pankll, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i właśnie mamy to, mamy sezon, widzowie. No i będzie git, będzie git. Dobra, mamy już tysiaka, dobra, jest naprawdę dobrze. Y, Idealnie się włączył na sezon, to już są trzy próby, bo co chwilę nie było tego. Dobra, mamy już powyżej trzech tysięcy, więc no, to jest dobrze już, to jest, pobiłem już wynik swój życiowy, no. No i takie pięć tysięcy, nie no, dobra, jest git, jest git, naprawdę. Yy, tak się to wszystko prezentuje, widzowie. I możecie sobie tak przewinąć albo to, szybko sobie to. Dobra, nieważne, naprawdę jest dobrze. Yy, mamy to i co? Yy, mamy yy, szesnaście tysięcy. Yy, mm, mam już, mam już. Co jest? Ale mało mi się zminusowało. Ile? Co jest? Tylko sto pięćdziesiąt siedem. Yy, równe yy, trzydzieści tysięcy sześćset pucharków. Równe trzydzieści, czyli tylko tak mało się zminusowało. Są megaboxy już? Czy jeszcze ich nie ma? Powinny już być. Mm, ale chyba nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Dobra, więc co? Mm, mamy dużo star pointsów. Y, szesnaście tysięcy. Y, jeszcze napiszę tutaj. Y, y, ponad szesnaście k star pointsów. No i co? To by było chyba na tyle z tego odcinka. Będziemy dzisiaj raszować, nawet nie no, dzisiaj może się nie uda czterysta puch, ale w te dwa dni chcę zraszować trzydzieści tysięcy, trzydzieści jeden tysięcy, więc no, dobra. To by było na tyle. Do następnego odcinka i co? Nara!